Mały Książę Antoine de Saint-Exupéry, bohaterowie. Mały Książę, mały chłopiec o jasnych włosach, w zielonym ubraniu i żółtym szaliku. Przybył na Ziemię ze swojej asteroidy B sześćset dwanaście. Wyruszył w podróż, bo pragnął zrozumieć siebie i świat oraz bardzo pragnął przyjaźni. Jest bardzo wrażliwy i mądry, a także obowiązkowy. Uważa, że tylko dzieci potrafią prawdziwie patrzeć i odczuwać. Dorośli natomiast zapominają o uczuciach i zajmują się sprawami, które nie mają znaczenia. Miał swoją różę, dla której był cierpliwy, wyrozumiały i opiekuńczy. Z czasem zrozumiał, że ją kocha. W trakcie swojej podróży znalazł przyjaźń, odkrył miłość i nauczył się odpowiedzialności za drugą osobę. Na swojej planecie czuł się bardzo samotny. Zanim pojawiła się róża, jego życie było smutne. Na ziemi szukał przyjaciół, zaprzyjaźnił się z lisem i z pilotem, ale wiedział, że pewnego dnia będzie musiał odejść. Opuszcza ziemię dzięki ukąszeniu węża. W dosłownym znaczeniu tej sceny chłopiec umiera, w przenośni zaś powraca na swoją planetę. Pilot, narrator. Dorosły mężczyzna, który mimo swego wieku nie zatracił dziecięcej wrażliwości. Spotyka małego księcia po awaryjnym lądowaniu na pustyni. Zaprzyjaźniają się, a chłopiec budzi w nim pragnienie patrzenia na świat oczami dziecka. Potrafi marzyć, pod wpływem przyjaciela uczy się odnajdywać radość w błahostkach. Jest dobrym, wrażliwym człowiekiem. Po odejściu małego księcia tęskni za nim i często go wspomina. Róża przybyła na planetę małego księcia jako małe nasionko. Długo rosła, aż w końcu rozkwitła. Dumna i wyniosła, często manipulowała chłopcem, ciągle miała nowe wymagania, była egoistyczna, jednak mały książę ją kochał. Ona jego także, ale zupełnie nie potrafiła tego okazać. Dopiero gdy postanowił wyruszyć w podróż, pożegnała go i wyznała mu miłość. Lis, przyjaciel małego księcia na ziemi, daje się oswoić i uczy chłopca, czym jest prawdziwa przyjaźń i jak ją pielęgnować. Król zamieszkuje asteroidę trzysta dwadzieścia pięć. Całą jego planetę pokrywa gronostajowy płaszcz. Jest władcą, ale nie ma kim rządzić. Najważniejsza jest dla niego władza i podporządkowanie sobie innych. Próżny zamieszkuje asteroidę trzysta dwadzieścia sześć. Mimo że na planecie jest sam, uważa się za najmądrzejszego i najprzystojniejszego. Jest skoncentrowany jedynie na sobie, a najważniejszy jest dla niego poklask i pochwały.
Pijak zamieszkuje asteroidę trzysta dwadzieścia siedem. Jest bardzo smutny i pogrążony w nałogu. Postępuje wbrew wszelkim zasadom i logice. Pije, żeby zapomnieć, że wstydzi się swojego nałogu. Bankier zamieszkuje asteroidę trzysta dwadzieścia osiem. Od czterdziestu pięciu lat liczy gwiazdy i twierdzi, że nimi zarządza. Wartości materialne są dla niego najważniejsze. Latarnik zamieszkuje asteroidę trzysta dwadzieścia dziewięć. Jego praca polega na ciągłym zapalaniu i gaszeniu latarni, ponieważ planeta obraca się bardzo szybko. Jest pracowity, ale bezwolnie wykonuje polecenia, nie zastanawiając się nad ich sensem. Geograf zamieszkuje asteroidę trzysta trzydzieści, uważa się za naukowca. Jednak ciągle siedzi bezczynnie przy biurku i nie wie nawet, co znajduje się na jego planecie. Kwiat spotkany przez małego księcia na pustyni uważa, że wszystkie problemy ludzi są spowodowane tym, że nie mają korzeni. Dróżnik kieruje pociągami, opowiada małemu księciu o ludziach zamieszkujących ziemię, którzy wiecznie się śpieszą i na nic nie mają czasu. Sprzedawca sprzedaje pigułki na pragnienie, dzięki którym nie trzeba pić. Wąż, spotkany przez małego księcia na pustyni, zagadkowy, ale przyjaźnie nastawiony. Rozmawia z chłopcem o samotności i śmierci. Pomaga mu wrócić na swoją planetę.